Hej, mam na imię Gabi. Już wcześniej wrzucałam post z moich drugich w życiu paznokci, ale na potrzeby tej historii przytoczę je jeszcze raz, ponieważ idąc do stylistki nie miałam gotowego planu. Paznokcie były robione jakieś trzy, jakiś tydzień temu. Byłam akurat w odwiedzinach urodziny i ciocia podpatrzyła moje paznokcie. Mówiłam jej, że mi się nie podobają i nie mam już dwóch paznokci, bo mi odpadły. Zaproponowała więc, że zawiezie mnie do swojej znajomej, która robi paznokcie. <laughs> Okej. Zgodziłam się. Pani ma swój salon na małej wiosce. Jeszcze przed samą wizytą ciocia powiedziała mi, że pani ściąga paznokcie mocząc w acetonie. To mamy problem. Houston, mamy problem, bo jak ty masz żelowe paznokcie, to tak jak w ostatnim odcinku paznokciowego case study, jak laska moczyła Agnieszce Grzelak. Czekajcie, na jakiej to było wyspie? No nieważne. Stylistka moczyła Adze Grzelak w acetonie paznokcie żelowe. A żel nie był soak off. Przestraszyłam się, ponieważ ja w swoich paznokciach miałam stylizację żelową. Nie dziwię ci się. Ale do sedna. Pani była bardzo miła. Na wejściu zaproponowała mi coś do picia i ciasteczko. Jeżeli chodzi o sprawy higieniczne, to miała rękawiczki. Narzędzia nie jestem w stanie powiedzieć, czy były sterylne, ponieważ nie odpakowywała przy mnie. Czyli możesz, um, możesz myśleć, że niesterylne. Jeżeli tego stylistka przy tobie nie zrobi, to, o, to jest bardzo możliwe, że no, no niestety, no niestety. Nie odpakowałeś mnie pakietu, pliczek jednorazowy, tak już, tak jak już wcześniej wspomniałam, pani na co dzień zdejmuje stylizację acetonem. Natomiast u mnie całe szczęście użyła frezarki, zdjęła mi moją poprzednią stylizację, wykonała manicure i przeszła do wykonania obecnej stylizacji. Stylizacja robiona jest produktami typu tytan. A, to ja się nie dziwię, że ona to odmacza, bo tytan zdjąć to trzeba mieć frez. No zapomnij, no zapomnij, że frezem drobnoziarnistym zdejmiesz tytan. Nawet benkiem, który jest ultra ostry. Już, no, jak się nie ma odpowiednich frezów, typu na przykład, o, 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 tu wam polecę. Jest taki jeden frez, dzięki któremu Ben, e, przepraszam, obok siebie były. <laughs> Jest taki frez Ben. Zobaczcie, jakie on ma głębokie ostrza. Tytan, w, w tytan wchodzi jak w masełko. Polecam go bardzo, bo odmaczanie paznokci niestety często prowadzi do dość mocnego przesuszenia płytki paznokciowej i później na takim wiórze Wysuszonym nie bardzo się chcą inne produkty trzymać. Pani zapytała, jaką chcę długość, więc odpowiedziałam, że nie schodzimy z długości i zostaje tak jak przy poprzedniej stylizacji, czyli do jedynki. Pewnie chodzi o taką jedynkę na szablonie. Podłożyła szablony, oczywiście niedocięte. Gdy już baza była położona, zaczęła piłować pilniczkiem. W pewnym momencie robiła to tak mocno, że musiałam ją upomnieć. Czekaj. Aha, baza może chodzi o żel był położony. Dobra, bo ja bazy się nie piłuję. Okej. Po prostu ci zbudowane paznokcie zaczęła piłować za mocno. Dobra. Po skończeniu opracowywania paznokci przyszedł czas na wybranie koloru. Wybrałam róż oraz przezroczysty z płatkami złota. W odpowiednim, w odpowiedzi załączę zdjęcia, z czym przyszłam, a z czym wyszłam. Pozdrawiam cieplutko. No dobra, zobaczmy to. Dobrze, z czym przyszłam? Nie mam niestety zdjęcia z momentu, gdy nie miałam już serdecznego oraz środkowego paznokcia, dlatego proszę sobie wyobrazić, że ich tam nie ma. Dobra, czyli po prostu dwóch pazurów tu nie było. Dobra, nie ma dramatu. Troszeczkę źle został dobrany produkt do robienia Frencha, bo to była jakaś hybryda. Jak macie się męczyć hybrydą i taki glutowaty czubek robić, to sobie po prostu zróbcie, stwórzcie sami. O. No chyba każda stylistka ma jakieś pyłki, tak? A złoty to już, to już musi być. Wystarczy sobie zmieszać pyłek złoty. Dobra, nie, nie chce mi się szukać. Złoty pyłek po prostu sobie zmieszać stopem. To jest akurat holo, ale pyłek zmieszać stopem i, i taką mieszanką świetnie zrobicie sobie cieniutkiego, mocnego, ostrego Frencha, bo ten jest taki mdły, widzicie, tu jakieś prześwity, tak nie do końca dobrze wygląda. No ale dobra, z czym wyszłam? W ten sposób wyglądają wszystkie paznokcie, nie tylko ten jeden. Czyli bardzo mocno wyrżnięte w strefie stresu, krawędzie dolne, czyli w tej strefie, która no, jest najważniejsza. Tutaj zobaczcie, jak idzie paznokieć. To może gdzieś tu tak, o tak pójdzie paznokieć, no coś w tym stylu. I, i, i do, aż się skończy linia, strefa stresu, ta linia tu ma być prosto iść. Nawet widzimy, nawet widzimy tutaj takie wgłębienie, taka jest linia wzrostu paznokcia i tak musimy iść. Do, dotąd, tak, no to później możemy co? Iść w squowal taki, czyli o, takie coś możemy zrobić. Tak, i później dobudować górę. No i to wtedy by wyglądało dobrze i, i lepiej i bardziej, i by się trzymało dobrze, a to, to po prostu będzie tak pękać, o dramat. Szkoda, że tylko dwa zdjęcia, bo tu na przykład widać taką muldę fest przy, przy, przy skórkach, tu jest grubość, wklęsłość tam, gdzie ma być apeks, widać grubość. Skórki dramat, dramat, nieczysto, brudno. Kształt jest ładny, kształt jest ogólnie ładny i od góry jakby je Zalać toną oliwki, to po, ktoś powie, o, fajne pazy, nie? Ale tak nie chodzimy non-stop natłuszczeni oliwką. Oczywiście ona przez jakiś czas działa, no ale i no nie wygląda to dobrze. Ale też nie trafiłaś najgorzej. Nie ma takiego dramatu fest, tylko jest tak, no, mogło, mogło, mogło być serio gorzej. Daj znać w komentarzu, czy częściej nosisz paznokcie długie, czy krótkie. <laughs> Jo, i takie, i takie. <laughs>